Już w najbliższą sobotę, czyli 15 kwietnia, odbędzie się spotkanie z cyklu Dzień Kandydata. W godzinach od 9 do 14 każdy zainteresowany służbą w policji może dowiedzieć się, jak wygląda rekrutacja, a także skorzystać z rad policyjnych instruktorów.
Osoby, które rozpoczynają swoją przygodę z policją, na pewno muszą się nastawić na trochę zmiany w swoim życiu, no bo jest to służba, która wymaga poświęcenia nie tylko z ich strony, ale też wyrozumiałości i poświęcenia ze strony ich bliskich. No a żeby się lepiej przygotować, żeby wiedzieć, z czym to się wiąże, no to można w tym celu spotkać się z naszymi kolegami z Wydziału Kadr i Szkolenia, którzy w każdą trzecią sobotę miesiąca czekają na osoby zainteresowane służbą w policji na sali sportowej na ulicy Pstrowskiego w Olsztynie, gdzie w ramach właśnie takiego dnia kandydata można spróbować pokonać policyjny tor przeszkód, który jest jednym z etapów kwalifikacyjnych do służby w policji. Można porozmawiać z naszymi kolegami i koleżankami na temat tego, jak wygląda rekrutacja do służby, z czym się wiąże, jakie wymagania są stawiane przed kandydatami. No i co potem, co gdy już te wszystkie etapy kwalifikacyjne się przejdzie, jakie są kolejne etapy szkolenia, na co tam się nastawić, czego się spodziewać. Można też dowiedzieć się tego, jak wyglądają sprawy dotyczące czy chociażby uposażenia w służbie, czasu wolnego, jak wygląda czas służby, jakie wymagania stawiają przed przyszłymi policjantami ich przełożeni. O tym wszystkim można porozmawiać z naszymi doświadczonymi kolegami i koleżankami właśnie w trakcie tego dnia kandydata.
Tomasz Markowski, oficer prasowy KWP Olsztyn, wyjaśnia, jakie warunki trzeba spełniać, by dostać się w szeregi policji.
No przede wszystkim trzeba być obywatelem polskim, trzeba mieć czystą kartę, czyli nie być osobą karalną. Trzeba przejść cały ten właśnie proces rekrutacji, a więc pokonać w odpowiednim czasie tor przeszkód, napisać poprawnie test wiedzy, który też jest jednym z etapów, a także przejść badania medyczne oraz rozmowę z psychologiem, który również decyduje o tym, czy dana osoba może zostać policjantem, czy też nie. Więc trzeba przede wszystkim zadbać o swoje zdrowie, sprawdzić je, czy jest wszystko z nim w porządku, no i zadbać o swoją kondycję, aby skutecznie przejść tor przeszkód.
Warto dodać, że kandydat, którego stan będzie wskazywał, że znajduje się pod wpływem alkoholu lub innego środka odurzającego, nie zostanie dopuszczony do ćwiczeń ruchowych. Przystępując do części sprawnościowej, wskazane jest posiadanie ubezpieczenia NW, to jest od następstw nieszczęśliwych wypadków, obejmującego okres, w którym zawiera się wyżej wymieniony termin spotkania. Komenda Wojewódzka Policji nie ponosi odpowiedzialności za uszczerbek na zdrowiu doznany w trakcie wykonywanych ćwiczeń fizycznych. Szczegółowe informacje znajdują się na stronie Komendy Wojewódzkiej Policji.